Nieprzypadkowe wesele tematyczne, część druga. Agata Kotecka. W poprzednim numerze przedstawiłam sposoby na wybór motywu przewodniego wesela tematycznego, sposoby i tajniki jego organizacji oraz podałam kilka propozycji, jak na przykład bajkowy ślub Królowej Śniegu, ceremonia z historią w tle oraz z hobby nadającym ton. Dzisiaj dalszy ciąg pomysłów i wskazówek organizacyjnych. Magiczne Hollywood. Na przyjęcie w stylu Hollywood warto wybrać reprezentatywne miejsce w okazałej rezydencji lub w plenerze. Musi towarzyszyć Wam przepych, splendor, wspaniałe stroje, pojazdy, błyszcząca sala, czerwone dywany, pięknie zastawione stoły. Zamówcie orkiestrę w garniturach, obsługę w jednolitych, zadbanych strojach, dużo smacznego, urozmaiconego jedzenia, nie tylko z kuchni europejskiej, ale również amerykańskiej. Obowiązkowe są kolorowe drinki podawane w stylowym szkle, ozdobione rurkami, kawałkami owoców oraz wielopiętrowy tort. Organizując ceremonię na zewnątrz, warto pamiętać o bramach kwiatowych, w kształcie łuków, dużej ilości kwiatów i ozdób. Barwne Bollywood wesele w tym ujęciu powinno być kolorowe, zmysłowe, dynamiczne i romantyczne. Nie może zabraknąć tęczowych materiałów, rozwieszonych tak, aby tworzyły namioty i porozrzucanych, a raczej poukładanych na podłodze poduszek, wiszących lampek o przytłumionym, miękkim świetle czy kryształków przy żyrandolu. Warto zaprosić zespół wykonujący tańce bollywoodzkie, ponieważ dominuje w nich radość, szczęście i miłość. Egzotyczne stroje, bransoletki, świecidełka i inne ozdoby wzmagają ekspresję ruchów. Do wspólnej zabawy można zachęcić wszystkich weselników. Smak i aromat rozchodzące się z potraw przygotowanych na wzór różnorodnej kuchni indyjskiej, to dodatkowe walory dobrej zabawy. Konie w cylindrze. Jeżeli kochacie motocykle, przygotujcie korowód składający się z zaprzyjaźnionych motocyklistów dumnie prezentujących się na swoich ukochanych maszynach. Podobnie może być z miłośnikami koni. Bandanki lub fajne podkówki w prezencie dla gości, muzyka na przykład z filmu Easy Rider lub Mustang będą stanowiły wspaniałe tło waszej uroczystości. Na koniec, widowiskowy start w niezapomnianą podróż poślubną. Wielkie greckie wesele jest to wesele dla całej rodziny, nie powinno więc być małą, kameralną uroczystością. Panna młoda może wystąpić w prostej klasycznej sukni lub w stylu empire. Polecam dania kuchni greckiej pachnące świeżymi przyprawami. No i oczywiście pozwólcie gościom skosztować wielu gatunków wina. Wy sami też będziecie dobrze się bawić, a dodatkowo liczy się satysfakcja, że jeszcze po latach wszyscy będą wspominać tamte wydarzenia. Tak naprawdę pomysły na wesele tematyczne powstają w waszej głowie. Jest ich tak wiele, że nie sposób ich wszystkich opisać na łamach magazynu.
Wiele zależy od kreatywności, odwagi i umiejętności organizacyjnych. Jeżeli nie możecie poprosić o pomoc znajomych lub rodziny, warto skorzystać z usług fachowców, ponieważ związek małżeński otwiera przed Wami nowy etap w życiu. Warto to wspaniale uczcić. Serdecznie dziękujemy za wysłuchanie.